Cześć, merhaba, ja mam na imię Blanka i witam Was na moim kanale Pod tureckim słońcem. Pogoda w Alanyi jest gorąca, upalna, po prostu topię się od samego siedzenia, dlatego postanowiłam wybrać się do miejsca, w którym jest zdecydowanie chłodniej i które jest uwielbiane zarówno przez turystów, jak i przez Turków. Dzisiaj jestem w DIMCAY, piknikowa rzeka, gdzie możecie znaleźć mnóstwo fajnych restauracji, gdzie możecie bardzo miło spędzić czas, no i troszeczkę się ochłodzić. Słuchajcie, DIMCAY możecie odwiedzić podczas wycieczek zorganizowanych, natomiast ja dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób dostać się tutaj na własną rękę, jeżeli nie lubicie po prostu mieć ograniczonego czasu na odpoczynek, na zwiedzanie, możecie tutaj przyjechać jak najbardziej autobusem, a jak, w jaki sposób, no to oglądajcie, wszystko Wam wytłumaczę i Wam pokażę.
Do DIMCAY możecie dostać się dolmuszem numer 10. W jaki sposób odnaleźć przystanek? Najlepiej wyruszyć z dworca dla dolmuszy, który znajduje się w centrum miasta, niedaleko sklepu LC Waikiki.
Kiedy już znajdziecie LC Waikiki, za chwilę Wam pokażę dookoła, co jeszcze się tutaj znajduje. Naprzeciwko LC Waikiki Ambar, sklep z ciuchami, a także kantor wymiany walut. Jest w takich kolorach dosyć rzucających się w oczy, tam jest willa Okan. Jak mijacie taksówki, wchodzicie tutaj na bazarek, mijacie restaurację. No i możecie skręcić na przykład przy sklepie z biżuterią. No i idziemy dalej. I już będziecie na dworcu dla dolmuszy. Zapamiętajcie sobie to miejsce, szczególnie jeżeli mieszkacie poza Alanią i byście chcieli po prostu tutaj przyjechać i pozwiedzać na własną rękę. Tak to wygląda.
Na każdym przystanku macie napisane numery autobusów. Jak widzicie, rozkładów brak. Nasz autobus powinien zatrzymać się na tym przystanku. Zobaczymy.
No i dojechaliśmy, całość zajęła mniej więcej 50 minut, także no, trasa nie była jakaś szczególnie męcząca, chociaż dzisiaj jest gorąco. Temperatura, wskaźnik pokazywał 38-39 stopni, no ale nic, dojechałam już do DIMCAY i za chwilkę wybiorę sobie restaurację. Wsiadłam specjalnie na ostatnim przystanku, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda.
Tak wygląda ostatnia stacja, jeżeli chodzi o dolmusz z numerem 10. Tutaj widzicie D. D oznacza durak, czyli przystanek autobusowy.
Ok, postanowiłam się zatrzymać tutaj, DIMCAY Çağlar Piknik. Zobaczymy, czy jest warto. Wystrój bardzo mi się podoba. Wszystko jest zadbane. Niestety, z tego co widziałam po drodze, bardzo dużo restauracji już jest w takim no niezbyt ciekawym stanie. Część było pod wynajem, a część było właśnie bardzo zaniedbanych. Może zatrzymamy się tutaj. 42. Ok. Pamiętajcie, że przed wejściem ściągamy buty.
Jak widzieliście, nie tak trudno dostać się do DIMCAY na własną rękę. Wystarczy znaleźć pierwszy przystanek, który znajduje się w centrum miasta, czyli dworzec dla dolmuszy. Tam macie podpisane wszystkie przystanki, na którym przystanku zatrzymuje się który autobus. Tutaj dojedziecie autobusem numer 10, płacicie 30 lir, jeżeli płacicie gotówką, natomiast jeżeli wybieracie kartę, to jest 28 lir. No i co? I jedziecie, cała podróż trwa mniej niż godzinę. Możecie po drodze zatrzymywać się w różnych restauracjach. No ja niestety było tak tłoczno, że nie miałam za bardzo Wam okazji pokazać, jak one są rozmieszczone po drodze. Natomiast możecie spokojnie też dojechać do samego końca. Ja zazwyczaj zatrzymuję się przy Ada Picnic. To jest moja ulubiona restauracja, no ale dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak wygląda cała trasa, dlatego dojechałam na ostatni przystanek. No i tutaj postanowiłam podejść do restauracji, która znajduje się najbliżej. Ja dzisiaj nie zamówiłam śniadania tureckiego z tego względu, że jestem na diecie. A poza tym, no, ostatnio nie jestem w stanie pochłonąć po prostu takiej ilości jedzenia i trochę szkoda mi wydawać 650 lir tylko po to, aby to jedzenie wylądowało w śmieciach. Także zamówiłam omlet, zamówiłam sobie turecki czaj.
Pychota. No i będę dzisiaj się relaksować. Na plus bardzo szybko zostałam obsłużona, może dlatego, że dosyć blisko usiadłam kelnerów. Przyniesiono mi mój omlet, oczywiście chlebek, coś, co Turcy uwielbiają i bez czego sobie nie wyobrażają żadnego posiłku. Także ja się zabieram za jedzenie. Muszę Wam przyznać, że ja do DIMCAY mam ogromny sentyment, ponieważ to było jedno z pierwszych miejsc, które odwiedziłam, jak przyjechałam na własną rękę właśnie do Alanyi. I to tutaj zaczęła kiełkować taka myśl o tym, żeby spróbować przeprowadzić się do Turcji i żeby zobaczyć, jak się żyje w tym kraju, a nie tylko po prostu przyjeżdżać tutaj jako turystka. Spotkałam się tutaj z bardzo takim traktowaniem dobrym, pomocnym, z takimi naprawdę życzliwymi ludźmi. I właściwie od tego momentu zaczęłam intensywnie myśleć nad tym, jak zrobić, aby się tutaj przeprowadzić. Także w ogóle z tego względu, że tutaj jest dużo zieleni, jest to troszeczkę na uboczu, jest chłodniej. Ja niegdyś uwielbiałam jeździć po tych terenach rowerem. Teraz jestem nieco zbyt leniwa. Właśnie wczoraj wyświetliło mi się wspomnienie, że dokładnie chyba z 2 lata temu jeździłam tutaj na rowerze. Nie wiem, czy byłabym w stanie to teraz powtórzyć. No dobra, kochani, wracam do kolejnej restauracji. No i mam nadzieję, że docenicie te moje spacery po nierównym terenie i zostawicie jakiegoś lajka, jakiś komentarz albo zaobserwujecie mój profil, ponieważ wtedy będę wiedziała, że to, co robię, to w ogóle ma dla Was sens, jest przydatne.
Pamiętam, jak sama podróżowałam na własną rękę i szukałam tego typu informacji. I wydaje mi się, że to jest duże ułatwienie, jeżeli możecie na przykład na filmiku zobaczyć, jak wygląda dane miejsce, dana trasa, jak dojechać. Także czekam na jakieś wasze reakcje. Mam coś fajnego. Kendin tut, kendin je, czyli sam złap, złów i sam zjedz. Ciekawe. No dobra. Ostatnia restauracja przed nami. Ładne wejście. Ale śliczne miejsce. Uuu, brawo! Zobaczcie. Słodziaki. Podobają mi się tutaj stylizacje. Ale ślicznie. Zobaczcie. Odpoczywają. <laughs> Buty oczywiście przed zostawione. Po śniadaniu większość osób. Ale jest super. No i od razu <laughs> lepiej. Słuchajcie. Mimo tego, że szczypie mnie po nogach, to tego właśnie potrzebowałam. <laughs> Dobra, muszę szybko usiąść, bo nie wyrabiam. No i tak można sobie odpoczywać. Słyszycie? Nie wiem, czy to będzie słychać. No i tu macie ważne informacje, jeżeli byście serpme kahvaltı chcieli zjeść, to między 9 a 12. Średni czas oczekiwania to jest na serwis 45 minut. To jest pięknie, naprawdę. Słuchajcie, przygotujcie się po prostu na drożyznę. W tym miejscu kupiłam tylko kolę na razie i chyba właściwie na tym skończę. Kolę, nie, Pepsi. Zgadnijcie ile. 120 lir. Zaraz spróbujemy znaleźć.
Autobus niby według aplikacji pokazywało mi, że o 13 powinien odjeżdżać i że jeździ co godzinę. No więc autobus już stoi, czeka i zaraz do niego wsiadam. No i ruszyliśmy. Nie wiem dlaczego, ponieważ no jeszcze powinien poczekać parę minut, także lepiej być na przystanku trochę wcześniej, bo może wam uciec. No i spotkała mnie taka ciekawa historia, że pan mnie okrzyczał, że weszłam w brudnych butach. <laughs> Także tutaj kierowcy są bardzo specyficzni, jeżeli chodzi o Turcję. Klimatyzacja w ogóle nie chodziła, więc było gorąco. Także cieszę się, że już jestem na miejscu. No ale jak widzicie, dojazd do DIMCAY na własną rękę w ogóle nie jest skomplikowany. Po prostu wsiadacie na pierwszym przystanku, wysiadacie na ostatnim. W tym samym miejscu potem w drogę powrotną się udajecie. Możecie płacić kartą, możecie płacić gotówką, jak Wam wygodniej. Także dajcie znać, kochani, czy ten filmik był dla Was pomocny, czy właśnie tego typu tematy mam podejmować przy kolejnych nagraniach. No i czy byliście już na DIMCAY, czy zamierzacie być, czy właśnie raczej będziecie się wybierać podczas wycieczki zorganizowanej, czy podoba Wam się takie zwiedzanie na własną rękę. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia, buziaki, pa pa!